Cześć, tutaj Mariusz Ciszko, zaprezentuję Wam dzisiaj moje gry na komputer. To jest Battlezone Midway. Fajna gierka na oceanie, można wszystko rozwalać, atakujesz na Pearl Harbor. W ogóle fajna gierka, polecam. Medal of Honor, Allied Assault Warchester, EA Games. Oczywiście są tutaj zombiaki, różne kreatury. Trzy płyty, zależy, którą chcesz zagrać. Medal of Honor. No, po prostu nie można jej opisywać, jest po prostu super. Sniper sztuka zwyciężania. Fajna gierka. I oczywiście FIFA 12, piłkarska super gierka. No, kocham ją po prostu. Rollercoaster Tycoon 3, złota edycja. Zawiera bardzo częste, po prostu bardzo szybko się instaluje. I GTA Skarb Fana. Nie jest takie za fajne, bo GTA 1 i GTA 2, a nie jakiś GTA 4 albo GTA San Andreas. A teraz pokażę Wam moją ulubioną grę, czyli FIFA 12. Jest to moja ulubiona gra, ponieważ kocham piłkę nożną i jest ona moim ulubionym sportem. Bardzo ją lubię. No i polecam wszystkim w ogóle grać w nią. Dobra, no to cześć, do zobaczenia, do następnego odcinka, cześć.